Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale ScratchSPWZ. Słuchajcie, jak widzicie na stole ponownie Raspberry Pi Pico i analizujemy kolejny projekt z podręcznika do właśnie Raspberry Pi Pico. Jest to projekt sygnalizacji świetlnej, więc w sumie miałem tego projektu nie robić, bo sygnalizacji świetlnej na tym kanale było już bardzo dużo. Ale jak się tak bliżej przyjrzałem temu projektowi, to uznałem, że jednak warto się nim zająć. Słuchajcie, ponieważ tutaj jest jedna ciekawa właściwość Raspberry Pi Pico wykorzystana, a mianowicie biblioteka Thread, tak, która pozwala nam wykorzystać jakby wielowątkowość Raspberry Pi Pico, czyli pozwala nam stworzyć osobny wątek gdzieś tam poza naszym programem głównym i w nim przyjmować jakieś informacje, tak, albo je pobierać, albo je wykonywać, a potem na przykład z nich skorzystać w programie głównym, tak. No i tutaj mam napisane, że musimy sobie do naszego projektu importować właśnie taką bibliotekę, a następnie możemy stworzyć osobny wątek. No i tutaj mamy stworzoną specjalną funkcję button read thread, tak, w której to sprawdzamy, czy przycisk został naciśnięty. Jeżeli został naciśnięty, to zmiennej button pressed przypisujemy true. I tylko tyle w tym wątku. Natomiast potem gdzieś tam w programie głównym, tu jest oczywiście, tu jest w tym miejscu mamy odpalenie tego wątku, bo tu mamy tylko zdefiniowanie odpowiedniej funkcji, tak? Natomiast tutaj mamy odpalenie właśnie tego wątku z użyciem tej biblioteki thread, tak? I potem gdzieś w programie głównym sobie sprawdzamy, czy ten button pressed, który ustawiliśmy w tym osobnym wątku, jest true. Jeżeli jest true, no to wykonujemy jakiś tam program, no i jeszcze automatycznie zmieniamy go z powrotem na false, tak? No i tutaj mamy pokazany ten program w całości, czyli program jest jakby sekwencją sygnalizacji świetlnej, natomiast na początku tej sygnalizacji, czyli w momencie zapalenia się światła czerwonego, bo tak to tutaj jest ustawione, jest właśnie sprawdzane, czy nie wcisnęliśmy przycisku. I to ma symulować jakby przejście dla pieszych, tak? Czyli pieszy podchodzi do przejścia, wciska przycisk, no i czeka, tak? Jeżeli w momencie, gdy dla samochodów zapali się światło czerwone, no to dodatkowo buzzer ma zacząć pikać i sygnalizować pieszemu, że może przechodzić. Dobra, słuchajcie, zobaczmy sobie, jak to działa. Ja tutaj restartuję i odpalam program. Dobra, mamy czerwone, następnie czerwone z żółtym, zielone. Mogę nacisnąć przycisk. Oczekuję teraz na możliwość przejścia.
Dobra. I zapala się, słuchajcie, zapala się światło czerwone. No i jakoś nie wiem, czemu wyskoczył mi błąd. Od czasu do czasu wyskakuje. Pytanie jest, dlaczego? Ja już tutaj kombinowałem na różne sposoby. Co ciekawe, raz wyskakuje, raz nie wyskakuje. Twierdzi, że jakby button nie jest zdefiniowany. Ja tu dołożyłem jeszcze coś takiego, czego w sumie tutaj nie ma, nie? Czyli jakbyśmy ten program przeanalizowali, to tutaj nie ma. Tu trzeba odczytać wartość z buttona właśnie, czyli to w zasadzie jest niepotrzebne do niczego. I przed chwilą działało mi dobrze, a teraz jak widzicie już nie działa mi dobrze, nie? Spróbujmy sobie to zrestartować i odpalić jeszcze raz. Oj, czekajcie. Restart. Odpalam jeszcze raz. A już mogę nawet wcisnąć przycisk. Aj, teraz to już się w ogóle coś poknociło. A, bo nie wchodzi mi dobrze w tą płytkę stykową. No i widzicie, teraz błędu nie ma. No i mogę działać dalej, czyli jakby na przykład ponownie nacisnąć ten przycisk. Powiem wam, że nie wiem, od czego to zależy. Już kombinowałem na bardzo różne sposoby. I od czasu do czasu jakby mi wywalało właśnie ten wątek, czyli ten drugi wątek jakby powodował błąd. W tym momencie nie. Jak widzicie, wszystko działa dobrze, czyli w dowolnym momencie mogę nacisnąć sobie przycisk, zapisuję jakby stan tego przycisku na tym drugim wątku, a potem w głównym programie, jak dojdę do odpowiedniego miejsca, to ten stan jest sprawdzany. Jeżeli przycisk jest wciśnięty, to piszczemy brzęczkiem. Jeżeli bym tego przycisku nie nacisnął, bo możemy też sobie tak zobaczyć, to światło czerwone się zapali, ale brzęczyk już nie powinien brzęczeć. No dobra, słuchajcie, działa, choć od czasu do czasu działa, wyskakują błędy. Nie wiem czemu, szczerze powiedziawszy, ale tak jest. Dobra, słuchajcie, no projekt jest ciekawy, ale jak widzicie, plątanina kabli, zamieszanie straszne. Więc postanowiłem sobie na podstawie tego projektu wylutować taki swój shield, tak, czy taki adapter do mojego Raspberry Pi Pico. Takie adaptery zaczynają nam się, słuchajcie, pojawiać. Mianowicie, jakbyśmy sobie weszli na przykład na Botland, tak, i zerknęli sobie na... O, tu jest mój adapter. Widać go? Chyba go widać. Na właśnie Pico, które tu było reklamowane ostro, już chyba przestali go tak ostro reklamować.
Dobra, Raspberry Pi. I tutaj mamy, gdzie to Pico? Jest. Dobrze, i tutaj się pojawia dużo rzeczy w ofercie, tylko że w tej chwili jeszcze tak nie do końca do kupienia. Dobra, czyli widzimy na przykład jakieś ekspandery, tak. No ciekawe rzeczy, choć widzimy, że najtańszą rzeczą w tej ofercie to <laughs> jest w tym momencie Raspberry Pi Pico. No na przykład coś takiego, tak? Czyli ten mój shield tutaj to jest coś takiego, tylko dodatkowo właśnie są na nim diody, jest przycisk, jest brzęczyk i jeszcze jest potencjometr, tak? Co więcej, zrobiłem sobie to jako taka płytka konfigurowalna, czyli tak, jeżeli będę wpinał moje Raspberry Pi w ten sposób, czyli tak jak najczęściej, no to wszystko tu jest w porządku. Jest to w tej chwili prawie że stuprocentowe odzwierciedlenie tego, co przed chwilą miałem na płytce stykowej. Wystarczy, że odpalę i powinno to zadziałać dokładnie tak samo jak tam. Dobra, naciskam przycisk. Może teraz. No i widzicie błąd. No dobra, to jeszcze raz spróbujmy. Może jak na zielonym się naciska. Kurczę, już sam nie wiem. Ktoś mi może podpowie, dlaczego tak się dzieje. Dobra, wciskam. Patrzymy, co teraz będzie. No i znowu błąd. Name button is not defined. No i teraz nie działa, tak? Czyli już przycisk przestaje działać. Spora ciekawostka wam powiem. Dobra. No dobrze, ale wracając do tego mojego shieldu, bo to jest raczej niedoskonałość programu niż tej mojej płytki. Choć najpierw myślałem, że płytki, no ale jak widzicie na płytce stykowej zachowuje się to niestety podobnie. No to ja go zrobiłem z myślą o tym, że jak sobie kupię drugie Pico i wlutuję styki tak, żebym widział opisy, to żeby też się dało z niej skorzystać, tak? No i właśnie z tego powodu mam tutaj zworki. I teraz te zworki muszę przestawić. Tak, tutaj mam prąd.
Przy tamtym ustawieniu ciągnę ten prąd z drugiej strony, przy tym bezpośrednio z tego pinu, więc tutaj to sobie ustawiam. Tutaj mam masę taką wyprowadzoną, natomiast tutaj mam potencjometr. Zworka gdzieś zwiała, który jest podpięty do analogowego 26, nie? No i w tym momencie ciągnę go jakby przez płytkę, nie? I dlatego zmieniam, a jak było w poprzednim ustawieniu, to był on tutaj i tu był bezpośrednio podłączony. Natomiast ta zworka to jest masa doprowadzona do wszystkich tych rzeczy, które tu mam podpięte. Jeżeli ją po prostu otworzę, to te rzeczy przestają działać, no i na przykład mógłbym wtedy stąd wychodzić na płytkę stykową, czy na jakieś inne urządzenia. Dobra, podpinamy i zobaczymy, czy to będzie działać, czy będzie błąd wyskakiwał. O. Ok. Oczywiście muszę trochę zmienić, bo tutaj mam teraz trochę inaczej piny, czyli to będę miał piny 20, 18, 17, przycisk na 16, czyli tak, czerwony na 20, tu mam na 18, to mam na 17, a tutaj mam na odwrót, czyli button mam na 16, a buzzer na 15. Dobra, restartujemy, odpalamy. No i zobaczymy, co się będzie działo. Wciskam. No, teraz już mamy błąd regularnie. No, spróbuję jeszcze odblokować tą linię. No choć, jak mówię, w podręczniku tego nie ma i to nie powinno mieć specjalnie znaczenia. O, dobra, spróbujmy jeszcze tak. Odpalamy. Wciskamy przycisk. O, teraz jakby żółta się nie zaświeciła, tak? Czy mi się wydawało? O, i patrzcie się, teraz jednak błąd nie wyskoczył. Dobra, to jeszcze raz. Ale zobaczmy, czekajcie, czy się żółta dioda zapali? Pali się, dobra, wciskam przycisk. No i dobra, no i teraz teoretycznie działa, ale powiem wam, że szczerze, dla mnie to jest trochę zagadka. Tutaj tego określenia jako zmiennej globalnej buttona nie ma, jak się dobrze przypatrzycie. Po prostu ja tu tylko odczytuję tą zmienną i teoretycznie powinien mieć do niej dostęp, nie? No zresztą to jako tako działa, nie? Tyle tylko, że jednokrotnie, tak? To znaczy w momencie, gdy wyskoczy błąd, no to już potem nie reaguje na ten przycisk.
Dobra, no a teraz błędu nie ma. No ciekawe. Powiem wam, że no interesujące i teraz się muszę zastanowić, dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej. Dobra, no więc w tej chwili mam zlutowane jakby dwie płytki Pico, jedną w tym układzie, drugą właśnie w takim. No tu jest o tyle lepiej, że widać opisy, ale też nie jest to sytuacja idealna, ponieważ po pierwsze nie widzę wbudowanej diody i nie mogę z niej skorzystać. Po drugie, no jakbym na przykład chciał mierzyć temperaturę, no to teraz to jest tam gdzieś pod, więc dodatkowo może jakby przekłamywać odczyty. No dobra, słuchajcie, to tyle chciałem wam dzisiaj pokazać. Dziękuję za uwagę, no i zapraszam na następne odcinki. Jeżeli ktoś mi potrafi podpowiedzieć, co w tym programie jest nie tak i dlaczego raz wywala błąd, a raz nie, to będę wdzięczny. Dziękuję za uwagę i zapraszam niedługo.